Welcome to basic training, comrades.
Witajcie na szkoleniu podstawowym, towarzysze.
If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Jeśli chcecie przeżyć, róbcie dokładnie to, co wam powiem. A teraz podejdźcie do stołu i weźcie broń.
Now, walk over to that table and pick up those weapons. You will have to move faster than that, comrade.
Musicie się ruszać szybciej, towarzyszu. Do zabijania faszystów będziecie potrzebowali prawdziwej broni.
You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass.
Spójrzcie na kompas.
The star on the compass shows the location of your current objective.
Gwiazdka pokazuje wam bieżący cel.
Now go to the storeroom and get a pistol and a rifle.
A teraz do magazynu. Weźcie pistolet i karabin.
Move!
Ruszać się.
The weapons are on the table.
Towarzyszu, broń jest na stole.
Good.
Dobrze, teraz wracajcie i zgłoście się do komisarza.
Now go back and report to the commissar. Very good, comrade.
Bardzo dobrze, towarzyszu. Pamiętajcie o gwiazdce na kompasie, ona pokazuje wam bieżący cel.
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective. Okay, Vasily.
Dobra, Wasilij.